Siema, z tej strony Ziolek. Zostaw łapkę w górę z subika, a my lecimy z temacikiem. I dzisiaj z nami Kermit.
Witam. U ciebie dwóch.
U mnie jeden. Możliwe, że dwóch. Nie pilnuję środka. Jednego widzę.
Jeden,
Dwóch.
drugi tam.
Pomocy.
No, daj sobie radę.
Dobra, nieaktualny. <laughs> Osiem pestek mi zostało, dlatego pomocy. <laughs>
A. No to chyba, że ta.
A słyszałem, że podbiega.
Mi się dobrze pilnuje sajtu. Ja nie narzekam. U góry?
U góry. U góry, u góry, tylko ja mam siedem H P i wycofałem.
No, cofaj się do mnie, bo u mnie było pusto.
Jestem u ciebie już. Pilnuję schodów ci teraz. Ja mam siedem H P.
Cofam w site. Ty nie wiesz, co oni mieli, eko grali, czy nie eko.
Nie, jakiś P M.
Nie.
Dobrze.
Ja grałem na czas.
Najlepiej.
<laughs> To oni muszą przyjść do mnie, nie ja do nich. <laughs>
Dokładnie.
Najlepsza taktyka.
Może rangi dzisiaj dostaniemy.
Oby. Ojej, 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 cieplutko był.
Dwóch, jeden.
Zostaw kolegę, co ci zrobił?
I co, będziesz się tak na niego czaić? Tam, kurde, czy co? <laughs>
Może iść twoją stroną.
Wiem, mam tego świadomość, póki co ciebie obserwuję.
Nie, jest u mnie.
Ja mam pakę.
Ale go super ochronił, siedemdziesiąt osiem obity. Naszym side'em będzie szedł prawdopodobnie.
Ma więcej amunicji P dziewięćdziesiąt, ale mniej bije.
No.
Chyba mniej, nie wiem, nie pamiętam.
U mnie paka.
Ciebie? A, ja pilnuję pleców. A, u ciebie jest. U góry jest. No.
Gdzie?
Nie wiem, coś tak słyszałem, ale pewny nie byłem.
Nie widzę właśnie go. Tak patrzę, ale...
Kurde, od kilku meczy rzucam w to samo miejsce palak, granat i nikt tam cały czas nie przychodzi.
<laughs> Chcesz się zamienić? <laughs> O.
U ciebie, u góry jest. Albo cofał.
Dobra, pilnuj się.
Dziwnie się na mnie obrócił, ci powiem, wiesz? Dostał głowę i się na mnie obrócił i mi heada sprzedał. Smutno mi się zrobiło.
Może akurat trafił, tak, wiesz o co chodzi.
Miał chłopak farta. O, wrócił tamten.
Właśnie. Odpalał się.
Ciebie?
U mnie cisza.
Coś side słyszałem, coś takiego.
Nie, to u siebie byli na spawnie.
No tak, u siebie, u siebie. No nie side, tylko u siebie na spawnie.
Ja pod tym jestem, pod, e, pod schodami, więc... Dwóch chyba tam u mnie.
E, to się zamień, dwóch, e, chyba tak. A ja mam jeden H P. Chcesz broń?
Nie.
No i czasu już nie mają za bardzo. Czy to pod uwagę?
No to uciekaj. Oddawaj to. Kałacha mam. <laughs> Masz to. <laughs>
Możesz sobie kupić stać się.
Ostatnia? Nie.
Nie.
Nie, bo nie chciałem tak na nasz spawn ten wywalać w sumie.
Poza ten idzie tu wyrzucić.
U mnie jeden? Ajajaj, peskę dostałem. Dwóch. <laughs> Sneaky beaky light.
Dobra. <laughs> Smok wyszedł mi.
Te, Slags, uspokój się, nie niuchaj tego smołka.
<laughs> Smokiem mi wyszło tym razem.
Powiem ci, ja bym zaryzykował.
Ostatnia.
Ty mi pilnujesz tam tego środka?
No. Drzwi otwierają od kibla.
A, no to my możemy se czekać. Ja mam czas na tym sajdzie.
Naprawdę? Jak kupiłem sobie taką piękną broń, to do nich poszedłeś?
<laughs> Oni siedzieli dalej w kiblu. <laughs> Naprawdę.
Aha.
We dwóch w jednym. <laughs> A ja sobie podeszłem naokoło, bo słyszałem te drzwi cały czas. Podeszłem naokoło górą i zacząłem strzelać. Oni na schody zaczęli strzelać przez te drzwi. Wiesz, o co chodzi?
Aha.
<laughs> A ja sobie z góry strzelałem do nich na lajcie. <laughs> Jak do siebie?
Jak do siebie.
O.
Jeszcze ode mnie dostałeś.
Dobra, to więc na razie do następnego.
No.